Witam Was, drodzy widzowie, bardzo serdecznie, a przed nami bitewka pojazdem Waffentrager, czyli W T E sto. Ja tutaj widzę, że zaczynam z lekkim opóźnieniem, ale przynajmniej powiem parę słów o tej maszynie. Generalnie to ja jestem dosyć zawiedziony jako gracz, który nie tak dawno dołączył do tej gry o czołgach. Spodziewałem się dużo więcej po tym pojeździe. Zacznijmy może od samego początku. Najmocniejszą cechą jest i w sumie chyba jedyną mocną ten magazynek. Mamy pięć pocisków, które mogą zadać po pięćset sześćdziesiąt obrażeń każdy. Czas przeładowania jest krótki. Celność jest bardzo dobra. No i właśnie to widzimy. Dorwaliśmy tutaj obiekt dwa pięć siedem i ładujemy go elegancko całym magazynkiem. Także prawie dwa tysiące obrażeń zrobionych w jakieś, nie wiem, osiem sekund, może nawet krócej, czy troszkę dłużej. Ale to jest wariant bardzo optymistyczny, że dorwaliśmy kogoś, kto się nie spodziewał, władowaliśmy cały magazynek i voila. I na tym w sumie rozgrywka się kończy, ponieważ ta maszyna jest ogromna, widać ją z daleka, maskowanie jest zero, pancerz zero, jest to papier, a dodatkowo jeszcze każdy, kto w sumie zobaczy tego Waffentragera, to wjeżdża niego jak dzik w paśnik, jakby to był tryb ten, powiedzmy fabularny, ale każdy wie, że tutaj wchodzi wszystko jak nóż w masło i ciężko w dalszej części bitwy jakoś fajnie sobie pograć. Jest to szczególnie ulubiony cel dla wszystkich lodówek innego typu rzeczy. I tak jak wspomniałem wcześniej, nie mamy w ogóle maskowania. Tutaj wyjeżdża na mnie jeszcze kolejny pojazd elegancko. Dostał w gąsienicę, został rozwalony. No i ja staram się w tej bitwie coś jeszcze zrobić. Ja mam taki styl, że jadę do przodu. Nie jest to na ogół zbyt rozsądne, ponieważ tym bardziej takim pojazdem powinno się jakoś przykampić, szukać okazji. Ja tej okazji szukam, widzę, tam jest sto dwadzieścia jeden B na dobicie. Chciałbym to jakoś rozwalić, ale nie widziałem. Jeszcze myślałem, uda się strzelić w to T V P.
I tak oto ląduje do garażu. Także nie ma to nic wspólnego z tym czołgiem z trybu fabularnego Waffentrager, gdzie jest to maszyna praktycznie niezniszczalna. Może jeszcze taki plus, że nie wiem, zabawnie wygląda, bo nie wiem, mnie jakoś bawi wygląd tego pojazdu. Tak jakby ktoś umieścił stodołę na kółkach. I tak, proszę Państwa, generalnie nie polecam. Z tego co wiem, to i tak nie można tej maszyny kupić, tylko jest na, do wypożyczenia albo z jakichś tam paczek, albo po ukończeniu trybu. Jak materiał się podobał, zapraszam na kanał. Daj suba, nie żałuj, łapki w górę. No i zachęcam do oglądania innych materiałów z WOTA i innych gier. Także Waffentragerowi mówimy nie, a jak uważasz inaczej, daj znać w komentarzu. Może ja się nie znam, nie umiem grać tą maszyną, może według Ciebie jest to świetny czołg. Także nie krępuj się, napisz, trzymaj się, cześć.